Witamy serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu z rynkami finansowymi. Dzisiaj troszeczkę mniej o giełdzie, bardziej o rynku walutowym, bo zastanowimy się, co dalej z polskim złotym. A dzisiaj ze mną jest Arkadiusz Jóźwiak, który jest przede wszystkim inwestorem na rynku walutowym już od ponad 10 lat, ale także i redaktorem serwisu Comparik. Cześć, Arku.
Cześć Marcin, witam wszystkich Państwa.
Dzisiaj stwierdziłem, że porozmawiamy właśnie z Arkiem na temat polskiego złotego, ponieważ obaj jesteśmy inwestorami na rynku walutowym już od dłuższego czasu i każdy z nas ma troszeczkę inne spojrzenie na to, co się dzieje. Natomiast ze względu na naszą jakieś doświadczenie analityczne też chcielibyśmy zderzyć swoje poglądy na temat polskiego złotego. Część z Was, kto mnie słucha w miarę regularnie, wie o tym, że nie jestem jakąś super optymistą względem polskiego złotego. Niemniej mam taki zwyczaj, że staram się nie dyskutować z rynkiem. Czy jak rynek idzie na południe, na dolarze do polskiego złotego, no to ja po prostu wbrew temu raczej staram się nie poczyniać. A jak twoje takie ogólne view na polskiego złotego, zanim przejdziemy do konkretów, jest, Arku?
Znaczy ja ogólnie wychodzę z założenia, że trend jest moim przyjacielem, więc jeżeli mam zajmować jakiekolwiek pozycje, to staram się, żeby były one zgodne z trendem i raczej uważam, że tym moim małym kijaszkiem, którym jest mój depozyt, raczej głównego nurtu tej rzeki nie zmienię, więc staram się raczej z tym nie walczyć, tylko płynąć razem z prądem.
Okej, czyli trochę podobnie jak ja, natomiast czasami mi się zdarza też kontrariańsko podać jakieś moje prognozy, że coś się zmieni. No ale na razie rynek polskiego złotego jest bardzo silny. Zresztą interesujące jest to, i może przejdę tutaj na chwilkę do wykresu, że względem dolara do polskiego złotego spadliśmy z poziomu 5 złotych za dolara do poziomu 4,15. Na poziomie 4,15 jest dość ważny poziom wsparcia. Ze swojej perspektywy uważam, że jakby ten moment, czy ta sytuacja jest kluczowa, jest ważna. Jak tutaj się pojawi w końcu jakiś popyt, to może dojdzie do jakiegoś odwrócenia trendu. Czy ty też akurat ten poziom 4,15 traktujesz jako ważny, czy raczej masz jakąś inne tutaj poziomy docelowe dla tych spadków, które trwają? Jak to z twojej strony wygląda?
Mam właściwie nieco niżej, miałem poziom wyznaczony i od wielu miesięcy przy okazji różnych spotkań swoich analiz wspominałem o poziomie 4,1250 dokładnie i on niemal w punkt został tak naprawdę w trakcie wczorajszej sesji dotknięty. Dzisiaj widzimy pewne odbicie wzrostowe, więc z technicznego punktu widzenia jest to dla mnie strefa bardzo ważna i myślę, że w tym miejscu dużo może się wydarzyć. Natomiast spodziewam się, że zdecydowanie więcej wydarzy się dopiero w połowie przyszłego tygodnia, właściwie w drugiej połowie przyszłego tygodnia, więc w mojej ocenie najbliższych kilka dni może na rynku przebiegać względnie spokojnie, dlatego że tutaj czy dzisiejsza sesja, czy jutrzejsza sesja, czy początek przyszłego tygodnia może być dość spokojny, nie mamy zaplanowanych żadnych jakichś bardzo ważnych danych gospodarczych, Natomiast druga połowa przyszłego tygodnia już zapowiada się zdecydowanie ciekawiej. Po pierwsze, w środę mamy decyzję monetarną Rezerwy Federalnej, która może zakończyć ten najbardziej agresywny cykl zacieśniania w przypadku Fedu od ponad 40 lat. No i dodatkowo wraz z końcem przyszłego tygodnia poznamy też kolejne dane z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, a to właśnie na bazie danych z rynku pracy i danych dotyczących inflacji Rezerwa Federalna podejmuje swoje decyzje monetarne, więc no, uważam, że może być bardzo, bardzo ciekawy tydzień przed nami.
Teraz spojrzałem sobie na wartości prawdopodobieństwa podwyżek stóp procentowych na właśnie tym najbliższym posiedzeniu Fedu, czyli właśnie 3 maja. I na razie prawdopodobieństwo wynosi 74%, że będzie podwyżka o 25 punktów bazowych. Czyli ty zakładasz, że mogą jednak nie podwyższyć tych stóp procentowych?
Analizowałem te dane tak naprawdę jeszcze dzisiaj rano i to, co rzuciło mi się w oczy, zresztą ja je analizuję średnio codziennie, staram się na ten wykres spoglądać. Na przestrzeni ostatnich 2-3 dni można było dostrzec taką tendencję, że te procentowe prawdopodobieństwo na to, że Fed w maju stopy procentowe podniesie, ono delikatnie nam się zmniejszyło.
Tak.
Natomiast ja dalej uważam za scenariusz bazowy, że Fed w maju dokona tej podwyżki o 25 punktów bazowych i będzie to ostatnia podwyżka stóp procentowych. I przez wzgląd na to, że właściwie jest to bardzo mocno oczekiwane przez rynki finansowe, ja uważam, że ta podwyżka już jest ujęta w cenach i ona będzie miała na dolara bardzo marginalny wpływ. A właściwie to, na co inwestorzy będą zwracali uwagę, to nie jest decyzja, czy Fed podniesie stopy procentowe, czy nie podniesie, bo to mogłoby mieć wpływ na notowania dolara, gdyby Fed rzeczywiście wstrzymał się w maju i tych stóp procentowych nie podniósł. Natomiast chociażby ostatnie dane z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, te, które poznaliśmy na początku marca, przepraszam, na początku kwietnia, one nie wypadły tragicznie. Oczywiście mieliśmy kolejny miesiąc z rzędu spadek odczytu zmiany zatrudnienia w sektorze pozarolniczym, natomiast równocześnie wypadły bardzo dobre dane dotyczące stopy bezrobocia. Więc tu jeszcze Rezerwa Federalna nie jest przyparta do muru. W mojej ocenie mogą jeszcze podnieść stopy procentowe, przynajmniej o te 25 punktów bazowych. Sytuacja w sektorze bankowym w Stanach też jest w miarę stabilna, na pewno jest bardziej stabilna niż była jeszcze chociażby półtorej miesiąca temu, więc tu jest w miarę w porządku. Natomiast to, co w mojej ocenie będzie kluczowe i na co większość osób będzie zwracała uwagę, to jest to, w którym kierunku zmieniać się będą oczekiwania dotyczące terminu pierwszej obniżki stóp procentowych, bo na ten moment szacuje się, że ta pierwsza obniżka będzie miała miejsce we wrześniu. Natomiast gdybyśmy na te oczekiwania zerknęli nie dzisiaj, ale na początku tego tygodnia, to zakładano, że ona będzie miała miejsce dopiero w listopadzie. Więc to bardzo mocno może się zmieniać, bo to na tym etapie się zmienia właściwie z dnia na dzień i w mojej ocenie na przestrzeni kolejnego tygodnia też będzie dość wyraźnie się zmieniało, więc tutaj bym raczej patrzył na to, jeżeli inwestorzy zaczną zwiększać swoje oczekiwania względem szybszego obniżania stóp procentowych, no to dolar mógłby w naturalny sposób zacząć jeszcze bardziej spadać. Natomiast jeżeli te oczekiwania dotyczące terminu pierwszej obniżki przesuną się z września na listopad albo jeszcze później, no to dolar mógłby zaliczyć pewne wzrostowe odbicie, przy czym jak spojrzymy sobie na fundamenty, to w mojej ocenie nawet jeżeli dolar faktycznie zyskałby, odbiłby się od tego technicznego wsparcia, które teraz testujemy, to ja taki wzrost postrzegał będę raczej jako formę korekty, jako formę odreagowania, które może potrwać nawet kilka tygodni, natomiast nie spodziewam się, żeby amerykańska waluta miała wrócić na ścieżkę wzrostów, nie oczekuję, żebyśmy za dolara wkrótce mieli płacić znowu powyżej 5 zł.
Mhm. No to jest ciekawa argumentacja, w sensie, czy jakby ty przede wszystkim patrzysz na samego dolara, tak? Jakby u ciebie w kontekście dolara do polskiego złotego główne skrzypce grają dolar, a nie polski złoty. Tak rozumiem. I ja z kolei patrzę na samego polskiego złotego także z takiej perspektywy, że jednak jesteśmy walutą, która straciła bardzo mocno w okresie rozpoczęcia wojny, no bo też trudno powiedzieć, żeby to nie miało znaczenia. Miało znaczenie. Teraz te problemy trochę odeszły, tak? W sensie już mniej na to zwracamy uwagę, nawet zakłada się, że już w sumie patrzymy w przód, jeżeli chodzi o odbudowę Ukrainy i tutaj my jako Polska, która jest bezpośrednio graniczy z Ukrainą, jednocześnie mamy dostęp do morza, więc łatwiej do nas dotransportować niektóre rzeczy. Jesteśmy takim krajem, przez który ten tranzyt może faktycznie cały czas przebiegać i także inwestycje na Ukrainie mogą się odbywać, więc to na pewno służy polskiemu złotemu. Natomiast no niestety te rozdawnictwo, które mamy w Polsce i mamy też wybory, mogą trochę pokrzyżować te plany, więc ja trochę jednak zwracam uwagę na to, co się dzieje w Polsce, a nie tylko w Stanach Zjednoczonych, aczkolwiek na dziś faktycznie dużo osób mówi o samym dolarze. Jeszcze tylko może zanim przejdziemy dalej do tego jeszcze dolara, do tego, żeby tutaj nawiązać, to ja bym chciał tylko zwrócić uwagę, że ten polski złoty, jak teraz pokazuję wykres, polski złoty względem dolara, no to spadł z tych 5 zł do 4,16, ale na przykład jakbyśmy spojrzeli sobie na, może nie koronę czeską, bo to na koniec bym zostawił, ale na przykład jak popatrzymy na polskiego złotego względem australijskiego dolara, czyli też waluty dużej, ważnej gospodarczo, to tam tak naprawdę te ostatnie półtora roku to niewielkie, czy to są duże zmiany mimo wszystko, tak? Ale jakby w kontekście całego ich historii to nie jest jakieś historyczne szczyty, nie mamy jakichś bardzo dużych zawirowań. Wróciliśmy do takiej średniej z ostatnich 5 lat. Podobnie względem jena japońskiego czy względem korony norweskiej, chociaż nawet względem korony to jesteśmy silniejszą walutą. Więc można powiedzieć, że polski złoty najbardziej traci względem w sumie dolara, względem euro, traciło, bo teraz się już sytuacja ustabilizowała, względem korony czeskiej, co jest bardzo ciekawe, bo tutaj mamy koronę czeską faktycznie bardzo silną względem polskiego złotego cały czas, więc, no i względem franka szwajcarskiego, no ale tutaj generalnie wszystkie waluty są słabe względem franka. I na wszystkich tych walutach, o których powiedziałem, właśnie w ostatnich miesiącach widać to jakby poprawę sentymentu. Czy coś z polskiego rynku jest dla ciebie w tym kontekście istotne, że właśnie polski złoty w ostatnim czasie jest po prostu lepszy, lepiej się zachowuje niż na przykład rok temu?
Znaczy w mojej ocenie bardzo duże znaczenie, może nie już dzisiaj, ale tak naprawdę kilka miesięcy temu, w momencie, kiedy polski złoty faktycznie zaczynał bardzo mocno zwyżkować względem obcych walut, był fakt, że on w ubiegłym roku doświadczył bardzo silnej przeceny i był naprawdę rekordowo tani w stosunku do wielu walut. Osiągnęliśmy na przykład w stosunku do dolara, osiągnęliśmy przecież najniższe poziomy w historii w ogóle, więc to sprawiło, że z jednej strony wojna, która przyczyniła się do osłabienia polskiego złotego, po jakimś czasie to osłabienie sprawiło, że on stał się bardzo atrakcyjny dla kapitału zagranicznego i to w pewien sposób tłumaczyło początkowe umocnienie tego polskiego złotego, natomiast w tym momencie ja dostrzegam pewne ryzyka.
Mhm.
Tym ryzykiem, zresztą wspomniałeś o nim przed chwileczką, jest rok wyborczy u nas w Polsce, no bo bez wątpienia to jest coś, czego lekceważyć nie można.
Mhm.
Jesteśmy tak naprawdę w połowie i roku, jeszcze nawet nie, i przed nami kilka kolejnych miesięcy, w trakcie których prawdopodobnie całkiem sporo będzie się działo i to, ile będzie obiecane, w mojej ocenie może rzutować bardzo mocno, może nie tyle bezpośrednio na kurs polskiego złotego, co raczej na podejście inwestorów zagranicznych do w ogóle lokowania środków w polskim złotym, czy w polskich obligacjach, czy ogólnie na polskim rynku akcji, obligacji, więc myślę, że to będzie miało bardzo, bardzo duże znaczenie, jak ta polityka nasza będzie wpływała.
Mhm.
Zresztą temat KPO to też jest temat, który się ciągnie, środki, które są w zawieszeniu, które mogłyby bardzo mocno wpłynąć na gospodarkę, mogłyby bardzo mocno wpłynąć na walutę, a na ten moment my nawet nie zastanawiamy się, kiedy je dostaniemy, tylko czy w ogóle one do nas trafią.
Mhm. Tak, no pojawiają się głosy, że tak naprawdę jedynym momentem, w którym możemy otrzymać te środki, to jest jak PiS przegra, więc to też są takie głosy. Więc no, bardzo polityczne stało się tak naprawdę KPO, pomimo tego, że nie powinno być, bo powinny być to środki na odbudowę Unii Europejskiej, no i Polska jako kraj, który tych środków nie otrzymuje, jest w tyle w tej perspektywie względem innych państw. Natomiast no, miejmy nadzieję, że ostatecznie jakoś to zostanie dobrze rozwiązane, bo to też są przeciwnicy w ogóle KPO, którzy twierdzą, że nie powinniśmy tych środków brać, ani się zobowiązywać do różnych rzeczy. Tyle tylko, że zobowiązania już mamy, a pieniędzy nie mamy, więc jest dość duża dysproporcja między jednym a drugim. Natomiast ja zwróciłem uwagę w ostatnim czasie na bilans handlowy Polski. I tutaj historycznie patrząc, no, ta relacja między dolarem do polskiego złotego a bilansem handlowym może nie jest jakąś korelacją wybitnie dobrą, w sensie wybitnie widoczną, natomiast zazwyczaj w okresach, w których faktycznie bilans handlowy Polski jest dodatni, no to polski złoty też się umacnia względem waluty Stanów Zjednoczonych i raczej nie chodzi o relację biznesową ze Stanami, bo ona jest marginalna, przynajmniej do tej pory taka była raczej, jak dobrze pamiętam, to chyba 80%, jak nie więcej naszego handlu zagranicznego jest z Unią Europejską. Więc tutaj jedyne co, no to faktycznie napływ kapitału do polskiego złotego i wymiana walut obcych na polskiego złotego jest tym czynnikiem, który napędza polską walutę. Pytanie, jak długo utrzymamy się z takim dodatnim bilansem handlowym.
No to jest pytanie otwarte. Myślę, że kapitał, tak jak sam, to jest bardzo słuszna uwaga, że po prostu było tak tanio, że aż żal było z tego nie skorzystać, tak krótko mówiąc. Pytanie, co faktycznie zostanie obiecane. Ale może wróćmy faktycznie do walut, w sensie bezpośrednio par walutowych. Czyli wspomniałeś o tym, że nawet jak będzie odbicie od poziomu tam około te 4,1250, o których wspomniałeś, to będzie tylko korekta według ciebie. Do jakiego poziomu?
Ciężko mi jest korekta do jakiego poziomu. Jeżeli chodzi o tak naprawdę, to jeszcze może najpierw nim powiem jaki poziom, to przedstawię jakiś argument, bo ja tak naprawdę bardzo mocno zwracam uwagę na to, jak rynki finansowe reagują na działania banków centralnych i szczególnie na przestrzeni ostatnich kilku lat było widać, że właściwie król jest tylko jeden i mowa tutaj oczywiście o rezerwie federalnej, której działania wpływają na prawie wszystkie rynki finansowe na całym świecie.
Mhm. Mhm.
Z kolei działania, dajmy na to, Europejskiego Banku Centralnego, który też nie jest malutkim bankiem, tylko jest naprawdę bardzo dużym bankiem, wpływają głównie na to, co się dzieje w Europie, a wpływ na rynki zagraniczne jest już tutaj marginalny. Natomiast jeżeli chodzi o Fed, no to my jesteśmy tak naprawdę w przededniu rozpoczęcia cyklu luzowania. Okej, w przededniu trochę duże słowo, bo to się nie wydarzy jutro, natomiast w przeciągu kilku miesięcy Fed prawdopodobnie zacznie obniżać stopy procentowe, a to w naturalny sposób może przyczynić się do napływu kapitałów do rynków bardziej ryzykownych, więc w mojej ocenie zyskiwać będą akcje, zyskiwać będą na przykład kryptowaluty, natomiast dolar, który uważany jest za tą bezpieczną przystań, raczej na tym wszystkim może stracić. Natomiast jeżeli chodzi o potencjalne odbicie, to tutaj przy założeniu, że termin pierwszej obniżki się przesunie bardziej w kierunku listopada czy też grudnia, dostrzegałbym możliwość podbicia kursu dolara w kierunku 4,25, 4,27. Myślę, że ciężko będzie na obecnym etapie, aby dolar przebił tę granicę, abyśmy sięgnęli na przykład 4,30 czy powyżej 4,30, więc 4,25, 4,27 to są te poziomy, na które ja będę zwracał uwagę, jeżeli chodzi o parę dolara względem polskiego złotego.
Mhm. Czyli tak naprawdę na minimum z stycznia tego roku, gdzie na tej całej takiej pierwszej fali spadkowej rynek tam od tego poziomu właśnie odbił. Okej.
Mhm.
Ja tutaj jeszcze bym może dorzucił trochę wyższy poziom, bo nawet jeżeli popatrzymy na strukturę taką korekcyjną, to największą korektą w trendzie, no mamy tą korektę, która właśnie zrobiona została w styczniu. I teraz jeżeli byśmy ją odmierzyli od tego dołka, gdzie jesteśmy, zakładając, że tutaj faktycznie jest to poziom istotny, to mamy poziom 4,35 z kolei, więc to jest ten drugi poziom, do którego ty zakładasz, że już rynek nie powinien mieć tej siły, żeby tam dojść. Ja z kolei uważam, że tam moglibyśmy faktycznie zaatakować, ale wciąż to będzie tylko korekta w takiej większej skali, bo w większej skali dopiero wzrost ponad 4,50 na dziś zmieniałby w ogóle sentyment na bardziej taki wzrostowy, krótko mówiąc.
No mielibyśmy wybicie nowych wierzchołków, więc strukturalnie sporo by się na wykresie zmieniło.
Tak. Dokładnie tak. Natomiast z takiej perspektywy krótkoterminowej, jeszcze może ze swojej strony tylko dopowiem, że dla mnie sygnałem do tego, że rynek powinien iść w stronę albo poziomu 4,25, albo poziomu 4,35, będzie wybicie ponad poziom 4,19, bo tam według znowu moich metod na wykresie 4-godzinowym będzie załamanie trendu spadkowego, więc też można się przyglądać. Ja już od dłuższego czasu tak obniżam te poziomy swoje kluczowe dla zachowania trendu spadkowego na coraz to niższe, no bo ten rynek jest w trendzie spadkowym, aż w końcu nastąpi to odwrócenie, bo w końcu to się stanie, więc warto sobie to śledzić i ustawić alarmy, żeby nie przegapić tego momentu. A masz jakieś zdania na temat euro do polskiego złotego?
No, euro też bardzo mocno straciło względem polskiego złotego i tu też, podobnie jak dolar zresztą dotarł do dość ciekawej technicznej strefy, to w mojej ocenie euro też znalazło się wczoraj na dość ciekawym technicznym poziomie wsparcia, więc to jest bardzo fajna strefa. Strefa oczywiście może nie tak horyzontalna jak w przypadku dolara, że jest to widoczne na pierwszy rzut oka, natomiast zatrzymaliśmy się na linii tendencji wzrostowej prowadzonej tak naprawdę już od ubiegłego roku, okolice 4,57, 58 mniej więcej. No i obecnie obserwujemy pewne odbicie. Widziałem na przestrzeni ostatnich kilku dni bardzo ciekawe zestawienie, w którym porównane było euro do polskiego złotego, ale nie jako kurs nominalny, a raczej jako kurs realny przy uwzględnieniu także inflacji, również w strefie euro i w Polsce. No i z tego zestawienia wynikało, że po uwzględnieniu inflacji euro na obecny dzień jest najtańsze do polskiego złotego od około 11 lat, więc jesteśmy bardzo nisko. Jesteśmy bardzo nisko. Tutaj Europejski Bank Centralny w odróżnieniu do Fedu może jeszcze dokonać kilku podwyżek stóp procentowych, nie tylko jednej. Natomiast ciężko mi jest wskazywać też na jakieś większe pole do wzrostów. Oczywiście korekcyjnie jak najbardziej, bo spora wyprzedaż jest za nami, szczególnie tutaj na przestrzeni ostatnich 2-3 tygodni euro bardzo mocno potaniało, więc jakaś zwyżka, żeby takie rynkowe odreagowanie zarobić, jak najbardziej ma sens i w mojej ocenie ciekawym poziomem byłyby tu okolice 4 zł 63, 64 groszy. Jest to całkiem spory zasięg, ale całkiem realny, jeżeli to odbicie miałoby potrwać, no powiedzmy z 2-3 tygodnie przynajmniej.
Ja myślę, że część inwestorów przywykła do tego, że zmienność na rynku walutowym jest jednak większa niż bywała wcześniej, bo jak powiedziałeś, że spory zasięg, a to jest 4 grosze, to myślę, że część inwestorów pamięta jeszcze, jak się ruszało po 30 groszy w ciągu jednej sesji, więc <laughs> to nie jest aż taki, nie, to nie jest normalne, tak, że rynek walutowy porusza się pod...
No, wspominałem w niedzielę nawet ze znajomymi traderami czasy powiedzmy sprzed lat 6-7, jak w reakcji na konferencję prasową po posiedzeniu Europejskiego Banku Centralnego euro-dolar na przykład był w stanie najpierw wzrosnąć o 100 pipsów, a później spaść o te 100 pipsów w ciągu jednej godziny tak naprawdę. Dzisiaj no, takiej zmienności tak naprawdę już nie doświadczamy na tych głównych rynkach, więc no, uspokoiło się mocno.
Na razie tak. I to jest też właśnie ciekawa uwaga i możemy dość płynnie przejść do ogólnego takiego view na gospodarkę, bo Ogólnie na rynkach, jak popatrzymy, ogólnie się uspokoiło. Na rynku walutowym jest spokojniej, na giełdach zmienność też spadła, być może coś się w końcu pojawi, ale na razie zmienność spadła. Na towarach, surowcach też de facto stoimy w miejscu w takiej szerszej perspektywie. Zazwyczaj takie okresy, gdzie mamy małą zmienność, dość dużą stabilizację, to są okresy poprzedzające jakieś wybicie, poprzedzające jakieś szoki. Czy z twojej perspektywy spodziewasz się lub szykujesz się do jakiegoś takiego właśnie szoku w najbliższym czasie? Dużo osób mówi o wakacjach 2023 jako okresie, w którym powinna się pojawić ten wyczekiwany już od półtora roku krach na rynkach finansowych.
No właśnie wszyscy mówią o tym krachu, wszyscy mówią, że coś się będzie działo. Bardzo często słyszę, że rynek akcji musi się ponownie załamać i powybijać nowe dołki. Bardzo często słyszę o tym, że Bitcoin musi powybijać nowe dołki.
Mhm.
Przyznam szczerze, ja w stosunku do wielu rynków, szczególnie tych uważanych za ryzykowne, już od tak naprawdę początku tego roku jestem nastawiony bardzo mocno wzrostowo. I wiele osób zaczęło mówić, że po raz pierwszy od bardzo, bardzo dawna ja stoję w opozycji do większości analityków, bo bardzo często się z nimi zgadzałem, natomiast w tym przypadku akurat okazało się, że się nie zawsze z nimi zgadzałem i ciężko jest mi znaleźć takie argumenty. Oczywiście dostrzegam to, że amerykańska gospodarka na przykład zaczyna spowalniać i mimo że jeszcze niedawno wspominano, że ona zaliczy to miękkie lądowanie i uniknie kryzysu, teraz mówi się coraz więcej o tym, że ten kryzys będzie. Natomiast nikt nie mówi na ten moment, że to będzie jakaś głęboka recesja, raczej będzie to jedynie jakieś spowolnienie gospodarcze. Natomiast no, jeżeli chodzi o kwestie nieprzewidziane, no to jak sama nazwa mówi, ich nie jesteśmy w stanie przewidzieć, a z takich w miarę planowanych, jeżeli spojrzymy sobie na jakieś fundamenty, na to, w którym kierunku globalna gospodarka zmierza, to ciężko jest mi znaleźć tak naprawdę coś, co mogłoby bardzo mocno rynkami finansowymi wstrząsnąć. Coś, na co ja zwracam bardzo mocno uwagę, ale to też z takiej mojej pewnej sympatii do japońskiego jena w ostatnim czasie, to jest tak naprawdę polityka monetarna Banku Japonii, bo Bank Japonii był tym jedynym właściwie z tych głównych banków centralnych, który w ostatnim roku nie podnosił swoich stóp procentowych.
Mhm.
On pozostawał bierny w czasie, kiedy i Europejski Bank Centralny, i Fed, i zresztą większość banków centralnych podnosiła swoje stopy procentowe. A teraz, kiedy te czołowe banki zaczną je obniżać, Bank Japonii prawdopodobnie zacznie swoje stopy procentowe podnosić. I w mojej ocenie tutaj sytuacja dolar-jen to jest bardzo ciekawa sytuacja, ja ją obserwuję już od dłuższego czasu tak naprawdę. W ubiegłym roku to była jedna chyba z najciekawszych par, przynajmniej jeżeli chodzi o główne pary, bo mieliśmy największą zmienność.
Tak.
W pierwszych 9-10 miesięcy największy wzrost, później największy spadek i dalej ta tendencja w jakiś sposób jest kontynuowana.
Mhm.
Więc no, jen jest takim, powiedzmy, rynkiem, który w mojej ocenie może sporo na rynku namieszać, natomiast czy to przyczyni się do jakiegoś takiego naprawdę spektakularnego wybicia, jak powiedzmy zmienność obserwowana tuż po wybuchu wojny, czy jeszcze wcześniej, kiedy wybuchła pandemia, no wątpię, żebyśmy podobną zmienność mieli na przestrzeni najbliższych tygodni czy też miesięcy doświadczyć.
Mhm.
No to tutaj chyba jesteśmy w miarę zgodni. Ja wprawdzie jeszcze ten temat będę rozwijał na webinarze dzisiaj o godzinie 18, ale ogólnie też w pewnym, jakby w 2022 roku w wakacje spodziewałem się spadków, natomiast później cały czas, że później właśnie w tamtym okresie mówiłem, że takiego krachu jako takiego, jak mieliśmy w 2008 roku, ja się nie spodziewam, bo jest cały czas bardzo duża dysproporcja między dwiema skrajnymi stronami, która jedna wierzy w to, że będzie miękkie lądowanie i zaraz będzie hosanna, bo Fed zacznie drukować, a druga strona jest właśnie tą drugą skrajnością, która uważa, że musi się wyczyścić i S&P 500 to na 1500 się zatrzyma. I jakby ta dysproporcja powoduje, że raz jedni, raz drudzy dostają argumenty za swoimi pozycjami, więc oni się po prostu wymieniają. A to, co jest pewne, to to, że jest mniej pieniądza na rynku. Czyli aktualnie, dopóki Fed nie zrobi tego pivotu, to na rynek giełdowy nie wpadają nowe pieniądze aż tak znacząco, mówię o Stanach Zjednoczonych, bo jednak rynek obligacji przykuwa uwagę, bo jest mocno przeceniony, więc jeżeli Fed miałby zrobić pivot, no to rynek obligacji będzie pierwszym, na który na tym zarobi. Więc nie spodziewam się też jakiejś dużej hossy na Stanach Zjednoczonych, ale z kolei tutaj jestem dość ciekawie nastawiony, myślę, że do rynków innych niż Stany Zjednoczone, bo co byś powiedział na taki scenariusz, w którym Stany Zjednoczone jako giełda wpadłaby w jakiś marazm kilkuletni, no bo mamy taką właśnie dysproporcję między jednym a drugim, kapitał sobie płynie do obligacji i cały czas Fed będzie gdzieś tam lawirował między inflacją a stopami procentowymi. Natomiast kraje rozwijające się, niektóre, w tym może i Polska, jeżeli by tutaj nie nastąpił jakiś duży, duży problem, ale na przykład Indie czy jakieś inne kraje, mogłyby wtedy przyciągać ten kapitał, gdzie byłaby szansa na to, żeby jednak pokonać inflację swoimi wynikami finansowymi.
Myślę, że ma to bardzo duże prawdopodobieństwo, dlatego że powiedzmy, jak wybuchła pandemia, no to dużo kapitału kierowanego było właśnie w stronę Stanów Zjednoczonych, jako tej bezpiecznej przystani, nawet jak kapitał płynął na rynek akcji, to też w dużej mierze płynął na rynek akcji w Stanach Zjednoczonych. I też powiedzieli, że nie spodziewasz się tej większej hossy albo takiej porównywalnej na rynku akcji w Stanach, jak na przykład w czasie pandemii. I jest tutaj całkiem konkretny argument, który może za czymś takim przemawiać, bo jak wybuchła pandemia, to mieliśmy obniżki stóp procentowych. I owszem, teraz też się zbliżamy, czyli obniżki mogą być, natomiast prawdopodobnie nie będzie to tak agresywny cykl obniżek jak wówczas, dlatego że na ten moment nawet jak Fed zacznie obniżać stopy procentowe, to prawdopodobnie będzie to robił maksymalnie po 25 punktów z posiedzenia na posiedzenie, raz na jakiś czas pauzując. Ale w tamtym czasie oprócz tego, że Fed obniżał stopy procentowe, to dodatkowo Stany Zjednoczone miały bardzo rozbudowane programy pomocowe, programy socjalne, więc kapitał trafiał do wszystkich, nawet do tych, którzy tych środków nie potrzebowali. Więc jeżeli ktoś miał nadwyżki, dostawał dodatkowe pieniądze, których nie potrzebował, to pchał to na rynek i bardzo mocno te aktywa ryzykowne w tamtym czasie przez to były napędzane, a teraz raczej takich programów pomocowych nie będzie trzeba wdrażać, więc tego kapitału też takiego powiedzmy od rządu, jakbyśmy to tak nazwali, raczej w Stanach Zjednoczonych nie będzie. Natomiast rynki wschodzące, te, które doświadczyły bardzo silnej przeceny w ostatnim czasie, no mogą tutaj wyprzedzać benchmarkowe indeksy w Stanach Zjednoczonych.
I tutaj też chyba warto dodać, że w momencie, w którym Fed by zrobił taki pivot faktyczny, czyli zacząłby obniżać o 75 punktów bazowych czy o 100 punktów bazowych, to to była prawdopodobnie odpowiedź na jakąś bardzo głęboki kryzys, czyli zapaść w sektorze bankowym, brak płynności, jakkolwiek inaczej. Więc wtedy raczej też trudno oczekiwać, żeby to wywołało jakąś hossę ogromną, bo to będzie prawdopodobnie ta zapaść, której aktualnie rynki raczej nie wyceniają. A faktem jest to, że w 2020 roku to tą hossę na rynkach akcyjnych w Stanach Zjednoczonych wywołały te czeki, które zostały rozdawane na prawo i lewo, tak jak powiedziałeś. No, jest ciekawy moment. Zmiana polityki pieniężnej w Stanach Zjednoczonych właśnie pokaże nam, jak silna ta przecena, czy też wzrosty mogą być. Natomiast ja coraz bardziej zwracam uwagę na te rynki właśnie inne, jak chociażby Azja, czy no, Polska również, gdzie widać, że cały czas kapitał jest, tak jakby cały czas podbijane są te notowania. Jest zupełnie inna polityka pieniężna na przykład w Chinach versus Stany Zjednoczone, chociaż rynek chiński do inwestowania nie jest prosty, więc to może na inny czas. Myślę, że skorzystamy z okazji, jeszcze zanim przejdziemy do ogólnego podsumowania naszego view dotyczącego rynku, do tego, żeby Was zaprosić i poprosić razem z Arkiem, żebyście zagłosowali na nas jako heroesów rynku kapitałowego, dlatego że zarówno Arek, jak i ja zostaliśmy nominowani przez Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych w różnych kategoriach. Arek został zaproponowany jako dziennikarz ekonomiczny roku. Ja natomiast mam przyjemność być zaproponowany jako analityk giełdowy 2022 roku, więc, czy 2023 w sumie, bo to głosowanie będzie teraz, to już połowa roku jest za nami. Więc bardzo serdecznie będziemy wdzięczni za każdy głos oddany na nas, więc zapraszamy. W linku znajdziecie opis do tego, żeby tam podejść, oddać swój głos. Nie trzeba zostawiać żadnych danych, więc jest to głosowanie niezobowiązujące w żaden sposób, a nam będzie bardzo miło.
No ja właśnie dodam, że zupełnie żadnych danych nie trzeba podawać. Nawet imienia i nazwiska nie trzeba wpisywać, adresu mailowego, więc to bardzo mocno usprawnia i samo głosowanie zajmuje 2 sekundy.
Dokładnie tak, więc serdecznie zapraszamy. A teraz może podsumujmy bardzo krótko to, co z tym polskim złotym w najbliższym czasie. Zdanie, Arku, od ciebie, a później ode mnie.
Jeżeli chodzi o perspektywy krótkoterminowe, to w mojej ocenie przez wzgląd na spore umocnienie polskiego złotego na przestrzeni ostatnich kilku tygodni dostrzegam pewne ryzyko takiego odbicia, korekcyjnego odbicia spadkowego, czyli wzrosty na euro względem polskiego złotego, wzrosty na dolarze względem polskiego złotego. Natomiast nie postrzegam tego jako ryzyka do zmiany trendu. Raczej traktuję to jako potencjalną korektę w trwającym już od pewnego czasu trendzie spadkowym i uważam, że nawet jeżeli to podbicie się pojawi, to będzie tylko korektą i po jej zakończeniu rynki powrócą sobie, czyli euro wróci na ścieżkę spadków, dolar wróci na ścieżkę spadków. W mojej ocenie potencjał, szczególnie jeżeli chodzi o dolara, spadkowy w dalszym ciągu jeszcze jest całkiem spory i zaryzykuję stwierdzenie, że niekoniecznie w tym roku, ale w przyszłym roku myślę, że dolar może zaatakować okolice 4 zł.
Okej, to jesteś optymistą. Ja mam trochę mniej optymizmu względem polskiego złotego, natomiast nie dyskutuję z trendem, więc dopóki nie wybijemy szczytów na poziomie 4,50 takiej szerszej perspektywy, to jesteśmy w dość stabilnym położeniu, a aktualnie zwracam uwagę na poziomie około 4,20, których wybicie w górę dawałoby nam perspektywę do rozwoju dalej w kierunku 4,25 i 4,35. No a tam zobaczymy, co dalej się będzie działo w zależności od tego, jak rząd polski będzie się przygotowywał i inne partie do tego, żeby wygrać wybory, bo niestety to może sporo namieszać. I pamiętajmy, że w momencie, w którym jednak sentyment globalnie na rynkach by się zmienił, to znaczy to oczekiwanie, że będzie spokojne spowolnienie bez jakiejś głębokiej recesji, jeżeli się pojawią inne argumenty, czyli zacznie się pojawiać większe ryzyko na przykład słabszych wyników, spółki zaczną podawać gorsze marże, gorsze prognozy lub bezrobocie zacznie rosnąć w Stanach Zjednoczonych czy też w Polsce, to może być tak, że po prostu polski złoty jako ryzykowne aktywo jednak zacznie tracić. Więc też warto być na bieżąco zarówno z analizami Arka, jak i moimi, aby wiedzieć o tym, że coś takiego zaczyna się dziać, więc serdecznie Was zapraszamy też do tego, żeby nas śledzić. Ciebie, Arku, można gdzieś znaleźć?
No mnie można znaleźć w każdy poniedziałek, środę i piątek o godzinie 10 na YouTube'owym kanale Kryptoraportu. Oprócz tego oczywiście na comparik.pl.
A mnie oczywiście znajdziecie zarówno na YouTube Squabera, jak i na YouTube moim Marcin Duszkiewicz, więc serdecznie Was zachęcamy i zapraszamy. Trzymajcie się zdrowo. Cześć, dzięki Arku za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję, cześć, do zobaczenia, do usłyszenia.